Witajcie w Corlingu. <clears throat> Turbosprężarka z Touarega 3.0 TDI. No, szału nie ma w niej. Ciężko jest mi pokazać to jedną ręką, ale wirnik jest wywalony w kosmos. Dodatkowo geniusze, którzy to składali, poskładali wszystko na silikon, bo tak żeby inaczej, no przecież silikon jest wszechobecny. Dlaczego nie? Turbo całe pozalewane olejem. Tu wszędzie widać, że wszystko było źle pouszczelniane, wszystko ciekło w międzyczasie. Wirnik z tej strony jest również, o, tego akurat nie jestem w stanie Wam pokazać jedną ręką, ale zresztą widać, jak ten wirnik sobie tańczy tutaj. Luz jest dramatyczny w tej turbosprężarce. <clears throat> Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest kolejny przykład tego, jak klient ufał serwisowi, z którego korzystał, i nagle się okazało, że coś tutaj finalnie nie działa. A ilość rzeczy, która jest drastycznie zmasakrowana w tym aucie, jest ogromna. Pierwsza rzecz taka, że czekaj, Arturek, poszli na drugą stronę. Zobaczcie, tutaj było wszystko poskładane na pastę. Widać, przepraszam, o, zobaczcie sobie, to wszystko było poskładane na pastę. Tutaj rury spływowe niżej, tam jest pełno silikonu na tej rurze spływowej. Niżej, niżej pomiędzy, czyli mówimy o tej rurce tutaj, to nie za bardzo niestety widać, ale tam jest o-ring. Wystarczy go wymienić i przeważnie nic nie cieknie. Tutaj mamy wszędzie, tak jak mówiłem wcześniej, pokazałem powódź, bagno. Demontujemy teraz to wszystko, żeby to wszystko rozebrać, zweryfikować, pozamawiać wszystkie uszczelki, odpompować ten cały płyn, olej, wszystko stąd wypompować, uszczelnić, żeby to miało ręce i nogi. Także dużo pracy jeszcze przed nami.